Następny element, na którym się skupimy, będą nasze kolana, które powinny być stabilne. Bardzo często spotkamy się z tym, że te kolana koślawią do środka. Częściej niestety występuje to u kobiet. Jak sobie z tym poradzić? Pierwsze ćwiczenie, które Wam przedstawię, będzie bardzo popularne, nazywa się Monster Walk. Pokażemy Wam, jak prawidłowo je wykonać, bo niestety bardzo często jest ono wykonywane źle. Ruch zachodzi w płaszczyźnie czołowej. Zakładamy sobie gumę mini-benda nad staw kolanowy. Wychodzimy od lekkiego zgięcia w stawie biodrowym, w stawie kolanowym i zaczynamy od prawidłowego ustawienia stopy, czyli wszystkie palce i cała stopa są oparte o podłoże. Rotujemy kolana lekko na zewnątrz, czyli już mamy element korekcji i teraz będziemy się poruszać do boku w płaszczyźnie czołowej, ale tak, żeby nasze kolana nie schodziły się do środka i żeby stopa nie wyprzedzała kolana do boku, bo niestety będzie ono dalej koślawiło. To była prawidłowo wykonana wersja ćwiczenia. Następne ćwiczenie, które Wam przedstawimy, nazywa się muszla. Będzie ono już w pozycji leżącej. Ćwiczenie w pozycji leżącej, czyli muszla. Znowu chodzi nam dokładnie o to samo, czyli wzmocnienie staw biodrowy, kolano i stopa w płaszczyźnie czołowej w ruchu odwiedzenia. I teraz ideą naszego ćwiczenia jest to, żeby guma była cały czas napięta. My nie możemy rozluźniać mięśni, nie możemy puszczać tego napięcia mięśniowego, bo ono ma stabilizować naszą kończynę przez cały czas trwania ruchu. Mamy lekko zgięty staw biodrowy, kolanowy, złączone stopy i wykonujemy ruch odwiedzenia. Nasz podopieczny nie może się odkręcać w stawie biodrowym, nie może mieć niestabilnego kręgosłupa lędźwiowego, ma cały czas pracować core i wykonywać ruch tylko w kończynie dolnej. Odwiedzenia i przywiedzenia z cały czas napiętą gumą. Elementem wzmacniającym i ćwiczeniem korekcyjnym, które pomoże nam w pracy nad poprawą zakresu i ruchu w przysiadzie, będzie klasyczny goblet squat, ale z wykorzystaniem takiego elementu, który ułatwi naszemu podopiecznemu ruch zejścia w dół z prawidłowym ruchem w stawie kolanowym, czyli tą rotacją do zewnątrz. Ja sobie wykorzystałem do tego zwykłego bega, którego ustawiam na środku między kolanami naszego podopiecznego. Jego zadaniem jest wykonanie prawidłowego przysiadu w taki sposób, żeby kolanami nie dotknąć naszego przyrządu.
Dokładnie tak. Zwróćcie uwagę, w jak prosty, ale skuteczny sposób działa ta pomoc. Kolana rotują się na zewnątrz. Jest to taki feedback dla naszego podopiecznego, który mówi mu o tym, nie schodzę kolanami do środka, rotuję je ładnie na zewnątrz, czyli wykorzystuję element korekcji w stopy, tej ładnej supinacji, element korekcji w kolanach, rotacji na zewnątrz i rotacji zewnętrznej w stawie biodrowym poprzez aktywację mięśni odwodzących w ruchu.